Dwudziestego czwartego lipca. Jezus zachowuje swoje owce. Szymonie, Szymonie, oto szatan wyprosił sobie, aby was przesiać jak pszenicę. Ja zaś prosiłem za tobą, aby nie ustała wiara twoja. A ty, gdy się kiedyś nawrócisz, utwierdzaj braci swoich. Łukasza dwadzieścia dwa, trzydziesty pierwszy i trzydziesty drugi. Pomimo że Piotr w rzeczywistości poniósł sromotną porażkę, zapierając się Jezusa trzykrotnie, modlitwa Jezusa zachowała go przed całkowitą ruiną. Został doprowadzony do gorzkiego płaczu i przywrócono mu radość i śmiałość, które widzimy w zwiastowaniu Piotra w dniu Pięćdziesiątnicy. Jezus wstawia się za nami dzisiaj w ten sam sposób, aby nie ustała nasza wiara. Paweł mówi o tym w Rzymian osiem trzydzieści cztery. Jezus obiecał, że Jego owce będą zachowane i nie zginą na wieki. Owce moje głosu mojego słuchają i ja znam je, a one idą za mną. I ja daję im żywot wieczny i nie zginą na wieki, i nikt nie wydrze ich z ręki mojej. Jana dziesięć, dwudziesty siódmy i dwudziesty ósmy. Powodem jest to, że Bóg działa, aby zachować wiarę owiec. Ten, który rozpoczął w was dobre dzieło, będzie je też pełnił aż do dnia Chrystusa Jezusa. Filipian jeden, sześć. Nie jesteśmy pozostawieni samym sobie, aby toczyć bój o wiarę. Bóg to, według upodobania, sprawia w was ich chcenie i wykonanie. Filipian dwa, trzynaście. Masz zapewnienie Słowa Bożego, że jeśli jesteś Jego dzieckiem, On was wyposaży we wszystko dobre, abyście spełnili wolę Jego, sprawując w nas to, co miłe jest w oczach Jego, przez Jezusa Chrystusa. Hebrajczyków trzynaście, dwadzieścia jeden. Nasza wytrwałość w wierze i trwanie w radości są ostatecznie i całkowicie w rękach Boga. Tak, musimy walczyć. Ale właśnie tę walkę Bóg prowadzi w nas. A On z pewnością tego dokona, gdyż tak jest napisane w Rzymian osiem trzydzieści. Tych, których usprawiedliwił, tych i uwielbił. Uwielbienie usprawiedliwionych dzieci Bożych jest tak pewne, jakby już się dokonało.
On nie straci żadnego z tych, których przyprowadził do wiary i usprawiedliwił.